To już musi wykonawca, ale z tego, co mamy informację od Zarządu Dróg Wojewódzkich, to teraz jest ten właśnie moment na projektowanie, które to etap zakończy się najprawdopodobniej w trzecim kwartale tego przyszłego roku i można się spodziewać, że ten trzeci kwartał tego roku.
No to dosyć długo jak na sam projekt, nie?
No, to jest duża inwestycja. I ten wiadukt i most.
No ale tam właściwie wszystko wiadomo, jak to ma przebiegać, którędy, prawda?
Tak, ale koncepcyjnie, nie? Koncepcyjnie jest to wszystko wytyczone i pomysł był właśnie taki, że teraz ten wykonawca musi sobie to według tej koncepcji wytycznych zaprojektować, uzyskać wszystkie zgody, no i zacząć budować. No my wiemy, że właśnie ten proces projektowania nawet jednej lampy, szanowni państwo, trwa około roku. Tu przypomnę, jest Natura 2000, tu gdzieś no, jest strefa konserwatora, tak, tam gdzieś jest zarządca takiej drogi, do której trzeba się włączyć, tu jest to i stąd to. No. Czasami mam wrażenie, że właściwie czasami w praktyce wygląda tak, że ten etap projektowania trwa o wiele dłużej niż samej realizacji.
No w przypadku lampy na pewno.
No, oczywiście, że tak.
Projekt obwodnicy będzie ogłoszony na zasadzie zaprojektuj i wybuduj, tak? Czyli tu już nie będzie jakiś tam...
Tak, to właśnie realizacja tej inwestycji jest właśnie na zasadzie zaprojektuj według tej koncepcji, która się pojawiła w warunkach przetargu, no i wybudowania właśnie według tego projektu.
Tak. Czyli nie będzie zwalania wykonawcy na projektanta i odwrotnie. I bardzo dobrze.
No i to jest przy tak wielkich inwestycjach coraz częstsze rozwiązanie. My też staramy się właśnie, no tak myślimy właśnie, żeby to zrobić też i tak to planujemy w przypadku szkoły, tego budynku szkoły, że mamy ten program funkcjonalno-użytkowy, na tyle będzie, mamy nadzieję, chcemy, żeby był jak najbardziej szczegółowy, bo tam też są pewne niebezpieczeństwa, ale no to już nam jakby daje szansę, że na etapie już projektowania i wykonania, no wygrywający przetarg, wiemy dobrze, będzie się kierował tym zyskiem, tak? I no, zawsze będzie ta pokusa, żeby gdzieś tam zastosować te najtańsze elementy i żeby zaoszczędzić. To są ogromne inwestycje już, no, tak jak mówiłem, ulica Dworcowa, 1 600 000 złotych, szkoła kilkanaście milionów złotych i stąd, szanowni państwo, no, nie ma ludzi
A szkoła jest na jakim etapie? Coś już
idealnych. Jesteśmy na etapie właśnie tego programu funkcjonalno-użytkowego, przygotowywania tego programu, bo to będzie kluczem do rozpisania przetargu.
Jak to mniej więcej może mniej więcej jeszcze długo potrwać?
Na zasadzie zaprojektuj i wybuduj.
Od momentu przetargu do ogłoszenia?
Program funkcjonalno-użytkowy mamy nadzieję, że w tym roku firma nam wykona. To pozwoli, jeśli będzie taka wola większości radnych, żeby to zapisać w budżecie i realizować już od przyszłego roku. Tak, żeby z tym terminem zakończenia obwodnicy zgrać może też i termin zakończenia budowy szkoły. Bo też to był ten argument, jeśli chodzi o lokalizację, tak, że to komunikacyjnie się usprawni, jak będzie też kwestia rozwiązana budowy obwodnicy.
Ja mam jeszcze pytanie do obwodnicy. Początkowo była zagwarantowana kwota bardzo duża, a w tej chwili te koszty się zmniejszyły. Co z tą pozostałą kwotą się wówczas dzieje?
To już pani redaktor pytanie do zarządu województwa wielkopolskiego.
Aha.
No mają w pewnym sensie jakąś tam oszczędność.
Bo to jest ze środków unijnych, to prawdopodobnie będzie trzeba zwrócić resztę, tak? Czy jak to?
Znaczy no, to jest na takiej zasadzie, że jakby mniej tych środków unijnych zostanie zaangażowanych, nie?
Mhm.
Bo one procentowo się tam nic nie zmienia.
Tak, procentowo wiem.
Tam poziom jest, nie pamiętam, czy 85 chyba nawet procent, tak?
Mhm. Mhm.
Czyli licząc 85% w stosunku do tych 50 milionów.
Mhm.
Oby, mówię, tylko no, to się wszystko dobrze zakończyło, no bo pamiętamy, wartość kosztorysowa to ponad 100 milionów złotych, a dzisiaj wykonawca oferuje i stąd też ten tryb się przedłużył, bo te zapytania wysyłane, rozwiewanie wątpliwości, no bo wartość jest o połowę niższa, którą zaoferował wykonawca.
Mhm. No właśnie.
Zarzeka się, że wykona w tych i te wyjaśnienia, które złożył, potwierdzają, że no, można to zrobić.
Chyba że się przejedzie na Iłach Poznańskich.
No by, panie redaktorze, się na niczym nie przejechał.
Albo będzie jak z autostradą A2 i podwykonawcy nie dostaną
Ty nie kracz mi.
Z obwodnicą Czartkowa najbliżej.
pieniędzy.
No, szanowni Państwo, na to nie mamy wpływu, ale no, zgodnie z procedurami przetarg został rozstrzygnięty.
Obwodnica Czartkowa też.
No, tak to jest, że my w samorządach te postępowania przetargowe musimy ogłaszać, nimi się kierujemy no, przy wyłanianiu wykonawcy. To nie jest widzimisię burmistrza Wieczora czy jego zastępcy, że wybieramy taką czy inną firmę do realizowania prac. No po prostu, bo jest przeprowadzany przetarg i to wtedy z tego no wynika.
Od sierpnia mamy nowe warunki zamówień publicznych.
Już na nowych zasadach to oczywiście, że część tych inwestycji robimy jeszcze na starych zasadach, a część inwestycji już musimy robić na nowych.
To by było inaczej tam.